Co się stanie w M jak miłość, gdy Artur Tomasz Ciachorowski wyjdzie na wolność? Gdy wypuszczą go na przepustkę ze szpitala psychiatrycznego? W tysiąc czterysta trzydziestym ósmym odcinku M jak miłość Iza Adriana Kalska będzie pewna, że były mąż psychopata wcześniej czy później ją zabije, że Artur znajdzie ją zawsze i wszędzie. O swoich przerażających przeczuciach opowie lekarce psychiatrze Ewelina Gnysińska. Dopóki Artur z M jak miłość przebywa w szpitalu psychiatrycznym, jest stosunkowo niegroźny. Co prawda posuwa się do coraz wymyślniejszych gróźb i zadręcza Iza. Co się jednak stanie, jak sąd wypuści go na wolność? Bo leczenie w psychiatryku jest przecież tylko częścią odbywania kary więzienia za przekręty w firmie wujka Józefa Skalskiego. Roch Siemianowski przemyt alkoholu i papierosów. W tysiąc czterysta trzydziestym ósmym odcinku M jak miłość z Izą znów skontaktuje się lekarka Artura, którą zaniepokoiło ostatnie wyznanie byłej żony pacjenta o tym, jak ją dręczył mimo swojej odsiadki. Właściwie to w ogóle nie powinnam z panią rozmawiać, ani wtedy, ani teraz. To jest naruszenie wszelkich możliwych zasad, wyjaśni psychiatra. Dobrze, to więc dlaczego pani chciała się ze mną spotkać? Ponieważ uznałam, że powinna pani o czymś wiedzieć i poznać całą prawdę. Jakiś czas temu do sądu wpłynął wniosek o przepustkę o zgodę na przepustkę dla pani byłego męża.
Na dźwięk tych słów Iza nie będzie w stanie opanować drżenia rąk. Coraz bardziej przestraszona zada pytanie, choć i tak będzie spodziewała się najgorszej odpowiedzi. Wypuszczą go? Widząc jej reakcję, lekarka postanowi nieco wyciszyć emocje. W tysiąc czterysta trzydziestym ósmym odcinku M jak miłość zapewni Izę, że może na nią liczyć. Że ona nie przyłoży ręki do wypuszczenia Skalskiego na wolność. Nie, proszę się nie bać. Ja po ostatniej rozmowie z panią zweryfikowałam swoją opinię. Ale to wcale nie uspokoi Izy, którą w tysiąc czterysta trzydziestym ósmym odcinku M jak miłość przepełni lęk przed tym, co szykuje jej psychopata. Artur to jest taki człowiek, który potrafi wszystkich oszukać, zmanipuluje wszystkich naokoło. Pani go nie zna. On coś wymyśli i wyjdzie. Wątpię. Ale ma pani rację, pan Skalski przyjął to źle, naprawdę bardzo źle. Pani nie rozumie, on mnie kiedyś zabije. Ja po prostu to czuję, wyzna drżącym głosem Iza. Czy Artur z M jak miłość zaatakuje Izę w dniu jej zbliżającego się ślubu z Marcinem? Niestety taki będzie miał plan. Największy psychopata w M jak miłość nie odpuści tak łatwo. Wszystkie działania Skalskiego będą zmierzały do jednego, by Iza nie była z Marcinem. Jako były mąż Izy nie będzie miał żadnego wpływu na jej życie.
A jednak zacznie knuć przeciwko Chodakowskiemu i swojej ukochanej. Niebawem w nowych odcinkach M jak miłość. W psychiatryku u Artura zjawi się najemnik Jarek Oskar Stoczyński. Płatny zabójca, którego psychol wynajął kilka miesięcy temu, żeby zabił Marcina. Odbędą bardzo ciekawą rozmowę, która może wróżyć kolejną tragedię. Jeśli chodzi o pana byłą żonę i jej obecnego partnera, pracuję nad tym intensywnie, odpowie Artur. Morderca znów zacznie śledzić Chodakowskiego. Na zlecenie Skalskiego będzie też wysyłał Izie bukiety białych róż. W jednym z nich Lewińska znajdzie liścik, nikt nigdy nas nie rozdzieli. Tomasz Ciachorowski w kulisach serialu M jak miłość zapowiedział, że jego bohater nie cofnie się przed niczym. Z chwilą, gdy Artur opuścił więzienie i trafił do szpitala psychiatrycznego, odzyskał nadzieję, że może wkrótce wyjść na wolność. Artur nie rezygnuje i wie, że jego karty są cały czas na stole. Został uznany za niepoczytalnego i właściwie wszystko może mu ujść na sucho. Wyciąga największe działa, taki topór, który wisi nad związkiem Izy i Marcina. Ten trójkąt emocjonalny zyskał kolejne piętro. Artur stał się kołem zamachowym kolejnych wydarzeń, wyznał Ciachorowski.
Niestety strach przed Arturem w nowych odcinkach. M jak miłość nie pozwoli Izie być szczęśliwą u boku Marcina. Nawet leżąc w łóżku u boku ukochanego nie będzie się czuła bezpiecznie. Zaczną ją bowiem dręczyć koszmary. Zostaw mnie! Zacznie krzyczeć przez sen Iza w jednym z premierowych odcinków M jak miłość. Iza zna Artura. To, że przypomina o sobie z więzienia i jakoś jest w stanie nadal pociągać za te sznurki i mącić ten spokój. Świadczy o tym, że do końca nie mogą się czuć bezpiecznie. Wyjawiła Adriana Kalska w kulisach serialu M jak miłość. Zły los odwróci się wreszcie od Izy z M jak miłość. Po długiej walce o życie w szpitalu w Niemczech, gdzie trafiła po wypadku jako pacjentka N N. Nadejdzie chwila, w której Iza odzyska nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że uwolni się od męża psychola. A jej córka Maja będzie bezpieczna ze swoim prawdziwym ojcem, Marcinem Mikołaj Roznerski. Zanim to jednak nastąpi, to w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym odcinku M jak miłość. Chodakowski razem z chorą Mają trafi do szpitala. Przypadek sprawi, że zostanie rozpoznany przez policjantów. Po aresztowaniu Marcina jego córka zostanie w szpitalu na obserwacji.
Bo lekarz zdiagnozuje u niej ostrą reakcję alergiczną na pożywienie. W szpitalu zjawi się Artur, jak prawowity ojciec Mai będzie chciał jak najszybciej zabrać ją ze sobą. Ale lekarze się na to nie zgodzą. Kierując się dobrem dziecka wyjaśnią, że dziewczynka musi zostać dobę na obserwacji. Skalski opracuje już jednak plan ucieczki z Polski z córką Izy. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku M jak miłość zadzwoni do swego wuja Roch Siemianowski i poinformuje go, że za dwie godziny wylatuje z Majką do Wiednia. Będzie w szoku, gdy na parkingu przed lotniskiem zostanie zatrzymany przez policjantów C B S. Obawiam się, że będzie musiał pan przełożyć podróż. Dziś w nocy odnaleziono pana żonę, służby już potwierdziły jej tożsamość. Powie mu jeden z policjantów i wpakuje go do radiowozu. Artur zostanie aresztowany pod zarzutem fałszowania badań D N A Mai oraz znęcania się psychicznego i fizycznego nad żoną.